Opuszczony w 1997 roku potężny budynek browaru w Sobótce na Dolnym Śląsku od lat rozpala wyobraźnię poszukiwaczy skarbów. Tam bowiem ukryte mają być futra i obrazy baronowej von Kulmitz, zamieszkującej niegdyś pobliski pałac. I choć budowla chyli się ku upadkowi, sukcesywnie rozbierana przez amatorów darmowych materiałów budowlanych i handlarzy złomu, wciąż zazdrośnie skrywa wiele tajemnic. Wielokrotnie odwiedzaliśmy te okolice, ale tym razem po raz pierwszy w życiu postanowiliśmy przekroczyć bramy zakładu i osobiście zbadać obiekt od blisko 150 lat stojący w cieniu masywu Ślęży, góry pogańskich bóstw. Historia browaru w Sobótce sięga 1817 roku, kiedy to spod uszczenia barona Ernsta von Lüttwitza rozpoczęto tu warzenie piwa metodą bawarską. Firmę po ojcu przejął Wilhelm von Lüttwitz, który w 1859 roku zakończył rozbudowę obiektu, nad którą w pocie czoła pracowało przeszło 300 robotników. Firma ze zmiennym szczęściem działała do wybuchu II wojny światowej. W 1945 roku browar wznowił produkcję, oczywiście już jako firma polska. Po zmianie ustroju nie wytrzymał konkurencji zachodnich koncernów i w 1997 roku został zamknięty. Dziś obiekt jest bezkarnie rozkradany i niszczony. Eksploracja pięter browaru to karkołomna wycieczka. Przegniłe drewniane schody, wyrwy straszące w stropach i posadzkach, wszechobecny gruz, potłuczone szkło, zdradliwe pręty zbrojeniowe. Szybko decydujemy się przerwać wycieczkę, nie znajdując tu nic ciekawego, za to kilkukrotnie omal nie kończąc przygody tragicznie. To nie zrujnowany budynek jest obiektem naszego zainteresowania, lecz prawdziwy skarb ukryty pod nim. Chyba znalazłem zejście do podziemi.
Okej.
Nie jestem pewien, czy to nie jest jakaś ślepa piwnica. Ale zaraz będziemy musieli włączyć latarki. No, ładnie tu.
O, i tam jest zejście do podziemi. Ale to obejdźmy najpierw obiekt. O, tutaj ładnie.
Co to było?
Tylko trzeba uważać. Dziury w ziemi. Tutaj tędy chyba zsypywano zboże. Nie wiem.
Trzeba będzie sprawdzić. W internecie jest gdzieś plan
Jest.
tego obiektu, to go możemy wykorzystać.
Plan podziemi jest. Są dość spore.
Jak w tych oborach na folwarku.
Tak. Miły chłodek. No dobra, next level.
Robi się ciekawie.
No nieźle.
Uważaj, bo mokro jest.
Tak.
Tutaj zimno. Ja się krótko dość ubrałem.
W tę stronę.
O! No to tutaj już nie przejdziemy.
To trzeba będzie...
Zresztą to jest ślepe. Zobacz. To jest to miejsce, to jest ten zalany korytarz, w którym wchodzili nurkowie.
Woda?
Popatrz, jaka piękna, czysta woda.
No.
A spróbujemy. O. Uważaj, bo tu
Leje się na nas.
woda jest krystalicznie czysta. Ja nie wiem, czy to nie jest woda z tego ujęcia, które służyło do produkcji piwa.
Butelki?
Tu jest creepy.
To są szklanki czy butelki?
To są szklane butelki. I to od nowych napojów. A z góry pada.
Pokaż tam. Tu jeszcze pokaż. Bo ja mam za słabą latarkę. O masakra. Ale klimat.
No to idziemy.
Normalnie mgła jest.
I tak. Rozszerzę promień. O. Leci mi para z ust?
No. Kurde, jak tu mokro.
O.
Ło, wszedłeś w wodę?
W końcu trafiamy do przepastnych podziemi browaru. Właśnie po to tu przyjechaliśmy. Choć budynek chyli się ku ruinie, system podziemnych piwnic nierzadko przypominających lochy z jednej strony budzi grozę, z drugiej kusi prawdziwą przygodą. To właśnie tutaj kręcono niedawno niezależny polski horror o wampirach. Tutaj też zimują liczne kolonie nietoperzy. O, tu jest zimno dopiero. Labirynt tonących w mroku hal i korytarzy jest imponujący. Niektóre mają 10 metrów wysokości i nawet 400 metrów kwadratowych powierzchni. Z czasem trafiamy do wielkich leżakowni, gdzie spoczywały niegdyś ogromne beczki z piwem. Przed wojną to był jedyny browar w okolicy, który warzył piwo metodą bawarską.
Mało trochę tych beczek było, ale w sumie to dużo jak tego. Chyba że jeszcze więcej będzie leżakowni.
O, mamy sporo do przejścia jeszcze. W którą stronę najpierw? Pan sobie życzy?
Tom. Chodźmy dalej.
O leżakowni.
Leżakowni ciąg dalszy. Jaśniej trochę zrób.
Co?
Zrób trochę jaśniej jeszcze.
Szerzej?
No, szerzej. Fajnie. Ciekaw jestem, jakie ilości piwa mogli przerobić tutaj. Tu jeszcze jest, za winklem.
Wiesz co, te podziemia są ogromne.
O. Mam nadzieję, że się nie zgubimy, byłoby jaja.
Właśnie chciałem powiedzieć, że tu się łatwo zgubić. Coś mówiłeś o tym, że mało leżakowni?
O.
Proszę bardzo.
Tutaj to już w ogóle dwa razy taka jak tam.
Czekaj, zobaczę, czy to jest ślepe.
Uważaj na wodę, bo bagno. Idziemy dalej, nie?
A.
Tędy przyszliśmy.
Niesamowite. Ale jaka wielkość.
Weź tak szerzej trochę zrób.
Dobra,
Nieźle. Dobra, dawaj dalej.
woda. I kolejny leżakowni.
Wstałem. Krążenie mi się podniosło. Ło, te węże to też. Można poskakać jak po trampolinie, patrz.
A liczyłem na to, że znajdziemy jakąś beczkę i sobie weźmiemy do Wrocławia.
O, przydałoby się. Ile masz wzrostu?
1,95 m.
To tu nie wejdziesz.
Okej.
Pojęcie.
Okej. Uważaj, wody nie ma.
O cholera.
Pokaż. Okej. No. I woda kapie wszędzie. Pokaż tam na górze. Tam. Słyszysz? Osy?
Tak. Wiesz co, to jest coś niesamowitego z tymi podziemiami. One są po prostu ogromne. O, zobacz, doszliśmy do litej skały. Widzisz, to już nie jest... To już nie są bloki kamienne, które...
Ja mam dla ciebie niespodziankę, tu można iść dalej. A nie.
Można.
Można?
Także tu już... To jest ten tunel, który wkuł się... Zobacz, jesteśmy w masywie Ślęży. To są skały góry Ślęża. I to już jest tunel kamienny.
Nie udaje nam się odnaleźć wejścia do tajemniczej hali obecnej na przedwojennym planie podziemi, a niska temperatura mimo gorącego letniego dnia sprawia, że wkrótce musimy zakończyć naszą wycieczkę. Wrócimy tu jednak niebawem.
No i weszliśmy, o Jezu, jak gorąco. Weszliśmy nad staw i w nagrodę za udany urbex zafundujemy sobie cymes pstrąga. Come on, idziemy jeść.